W naszej szkole są dwie specjalizacje, które połączyliśmy w jedno i stworzyliśmy ozdoby. Nasi koledzy z grafiki przetworzyli polichromię z kościołów, a następnie my na aranżacji przestrzeni stworzyliśmy trójwymiarowe ozdoby, takie jak bombki czy również kwiaty.
Ozdoby są inspirowane polichromią z kościoła mariackiego, z kościoła Franciszkanów oraz z naszego stroju krakowskiego, czyli kwiaty, chabry, maki oraz róże i pawie pióra.
Ale również możemy dostrzec inspirację witrażami Wyspiańskiego.